Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur, a my dzisiaj gramy event na żywo z moimi kolegami. Też jest dzisiaj jest ze mną Filek.
Cześć, chciałem was przeprosić, że nie było odcinków. I jeszcze chciałem powiedzieć jedno, że yy, dzisiaj yy, Mata oraz Korszul yy, zgodzili się z nami to nagrywać. Yy, zostawcie łapkę w górę i suba dla nich. Yy, I tak, yy, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Tomek, yy, Korszul, Mata, ale chcę zrobić tak, aby jak będzie
Naukowiec mówił, że ulepszył twój kombinezon do podróży przez punkty zerowy.
o jak myślę, że kiedy będzie walka w tych dwóch, to chciałbym, żeby Mata albo Korszul y, ktoś kierował, y, jakby odpowiadał za wszystko, mówił komu co ma robić.
Nie jestem zaskoczony. Dostaniesz wsparcie, o ile damy radę.
Nie wiem, zgadzasz się, Mata?
Odpo... E, o, siema, Koszul, ja ci daję serduszko. Powiedz, powiedz widzom, a w sumie on jest niemy, widzowie. Dobra, patrz, chcę wam pokazać, jak działają te kapsuły, bo jak nie będzie miejsc i nie będzie...
Mata, żyjesz tam?
Mata, żyjesz tam? Czy nadal oglądasz TikToki? Dobra, patrzcie widzowie, tak to działa.
To jednak sobie nie zrobili tego planu, bo
No to trudno. Nikt nie będzie rządził.
Tutaj jest cała mapa, ja
Więc dobra widzowie.
kątem oka zobaczyć zderzacz mapy.
Wyłącz wsparcie nawigacji.
Tutaj widzowie jesteśmy na lodowym księżycu.
Wyłącz!
Dobra, ja trochę podgłośnię widzowie telewizor, żebyście mogli usłyszeć.
A ja słuchawki. O, teraz.
Na dwanaście dałem widzowie.
Nie wiem, czy teraz nie za...
Tutaj, tutaj widzowie, gdzieś, jeśli macie dobry wzrok, to możecie nawet zauważyć wszystkie tutaj miejscówki. Ja tutaj nawet wi- e, widzę ten zderzacz.
Wiesz, że ja to już powiedziałem.
Naprawdę? X D. Jeszcze dwie minuty widzowie tutaj w tym lobby. W ogóle przeszliśmy przez takie rury, że wyskakiwaliśmy z tego widzowie.
I przepraszam, że tego nie pokazaliśmy z Filkiem. Mata, odezwij się! Przywitaj się z widzami, powiedz, że trzeba zostawić subika. A propos subów. Z, e, na moim kanale, jak i u Filka, e, ja wbijam pięćdziesiąt subów, a Filek, ty powiedz swój próg łapek, e, znaczy subów.
dwadzieścia.
Więc
Moment.
Halo? Mata, powiesz, czy...
Zignoruj komunikat. Wycieraczki wytrzymają może jeszcze jakąś godzinę.
O, jest. Mata, bo ty się zgodziłeś z nami nagrywać, to za to chciałbyś dowodzić mechem
Mata trochę jakby podgłośnij mikrofon, żeby cię widzowie słyszeli.
Teraz lepiej?
Tak.
O, idealnie.
Przywitaj się z widzami, przywitaj się z widzami, powiedz cześć.
Cześć widzowie.
<laughs> Tutaj w ogóle widzowie jest serduszko. Właśnie takie serduszko jest fajne.
Pierwszy... Mata jest pierwszy raz na naszym odcinku. Jeśli chcesz, możesz się przedstawić.
Nie wstydź.
Uwaga, załogo!
Dobra.
Siódemka przechwyciła wiadomość od Geno skierowaną do doktor Sloan.
Patrzcie, patrzcie.
Sądzimy, że broń urojonego reżimu osiągnie masę krytyczną wcześniej niż zakładano.
Teraz cicho widzowie. Znaczy yy, inni.
Jeśli tego nie powstrzymamy, wszelkie życie na wyspie zostanie zniszczone. Misją dowodzić będzie najlepsza kapitan mechów w każdej rzeczywistości. Siądźcie za sterami, a wasz zespół obsłuży.
Paradygmat widzowie.
Mostek jest twój, paradygmat.
Wow.
Słuchajcie, zespole uzbrojenia. Dziś położymy kres urojonemu reżimowi. Na dobre.
Dobra widzowie, zaczyna się dosyć ciekawie.
Naszym celem jest ich system uzbrojenia. Zderzacz.
Dobra, teraz nie będziemy gadać, bo się wszystko zobaczymy,
Zespół naziemny, raport.
Zespół w pogotowiu.
okej?
Teraz nie będziemy gadać. To jest ten więzienny Jonesy.
W końcu nie bez powodu zwą mnie legendą.
Tra- teraz cicho, widzowie.
Mhm, przyjęłam.
Znaczy inni.
Przygotować się do sekwencji startowej.
Dobra. Tak jak ustaliliśmy. Ej, jak my mamy tu wejść? Co jest? Co jest, widzowie?
Wow.
Co jest? Pięć.
Załoga nastroić
O kurde.
Dobra, nie gadaj.
Wow, widzowie.
Ja nie dobrą grafikę, ale to grafika nie wytrzyma lepszy.
Dobra, ja tu mam dosyć dobrą grafikę, widzowie. I wszystko możecie tutaj usłyszeć. Trochę jeszcze podgłośnimy.
Dobra, ja sobie włączam specjalnie
Ja sobie też wyłączę mikro.
Broń odbezpieczona.
Nie mogę wyłączyć mikro.
Teraz oczyścicie drogę przez te skały.
Dobra, niszczymy skały. Dobra, widzowie, ten event jest naprawdę piękny.
To przeszkoda. Przygotować się na uniki.
Statek matka. Widzowie! Ale że statek matka tu jest?
To nie jest statek matka, tylko pomocnik statkowy. Lądujemy na starą wyspę?
Nie, to jest nowa wyspa.
Nie, na nową.
Rozdziału trzeciego.
Wchodzimy w
Ej, patrzcie, tu są kontynenty inne.
Ci, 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 ci.
Dobra, widzowie, zaczyna się fajnie. Co jest? O, <laughs> widzowie! Dobra. Jesteśmy na stacji synaptycznej.
Nie mamy dużo czasu na zniszczenie zderzacza. Oczyścić drogę, doprowadzę nas tam. Ej, legendo, myślałam, że już tu w prawie.
Tak, tak, tak.
Co jest?
Gdy wyjaśnimy jak.
Widzowie!
Zajmiemy się tym. No właśnie.
Dobra, niszczymy to! Dobra, niszczymy urojony reżim, widzowie! Bum! Tam strzelają, strzelają!
Wykryto sygnał dużej mocy. Laser na dziesiątej! Uderzy w nas!
Nie!
Moc do łamacza serc.
Widzowie! Klikajcie!
Idealne uderzenie.
Wow!
Zagrożenie usunięte.
Co jest? Rozwalamy, widzowie! Ja nawalam w, w agentów U R.
Au, au, au! Walcie do nich!
Zdjąć te rakiety! Wrogi promień przepuszczalny!
Widzowie!
Uszkodzenie systemu podtrzymywania życia.
Paradygmat, zgłoś się! Słyszysz mnie?
Słyszę.
Widzowie!
Zestrzelili nas. Wszystkie systemy uszkodzone. Bez napraw nigdzie się nie ruszymy.
Spoko, znam właściwego typa. Czas zabłysnąć, kolego.
Ile sterowców, widzowie! <laughs> Nie, widzowie! Bananek! Bananek! Ikona mojego kanału! Siema! Wiedziałem, że nas nie zostawisz!
Moc do awaryjnego systemu.
Szybko, klikajcie, klikajcie!
Nie wierzę, że to działa. Skórek rządzi.
No właśnie, bananki rządzą, widzowie!
Wracamy do gry.
Walcie! Walcie w to!
Zderzacz się rozgrzewa.
Walić w sterowce!
Musimy ruszać.
Niszczymy to wszystko, widzowie!
Och, brutale są najgorsze. Rozwalcie je!
Mechy! Walcie w mechy!
Wyłączyliśmy osłony! Zderzacz odsłonięty!
Jesteśmy w drodze.
Dobra, widzowie! Co się dzieje?
Świetlne ostrze aktywne.
Wow!
Zajmę się sterowcami. Ty skup się na siłach naziemnych.
Ho, ho, ho. Widzowie! Idziemy na zderzacz! To jest wasz koniec, urojony reżimie.
Wszystkie siły wroga zlikwidowane. To nasza szansa. Moc do uderzenia ostrzem.
Widzowie! Szybko! Spamimy, spamimy, spamimy!
Wykryto ładunki sejsmiczne. Trzymać się!
Co jest?
Na starą wyspę.
Słyszysz mnie? Jesteście cali? Ruszamy!
Widzowie!
Oj, stop! Nie cieszy się na nasz widok.
Widzę cię, Joe.
A czołg!
Na... To jest baza urojonego reżimu, widzowie!
Zwijamy się!
Za Jonesem! Dobra! Tu jest punkt zerowy!
I ogień!
Nie możesz
Dobra, mamy Skara.
Pomóżcie ze strażnikami!
Oła, dostałem trochę.
Naprawa czterdzieści pięć procent.
Oła, dostaję. Widzowie! Strzelamy! Wbijamy im się na ha... Wow!
Jeśli punkt zerowy dotknie kryształów na szczycie zderzacza, będzie po wszystkim.
Szybko!
Punkt zerowy zmienia rzeczywistości. Nie podchodźcie.
Burgerek!
Albo przeniesie was gdziekolwiek prowadzi.
Szybko! Widzowie!
Zagrożenie nie zniknie.
Ja też bym chciał. Ej, tu jest forteca! Forteca jest pod ziemią. Dobra! Cała ekipa! Co tu się dzieje? Darth Vader! Widzowie, Darth Vader!
sześćdziesiąt procent i rośnie. Dawaj, dawaj!
Nie, to nie koniec! Wygramy tą bitwę!
Nie wiesz, kiedy zrezygnować.
Widzowie!
Wreszcie skończę to, co zaczęłam.
Walę w czołg! Walcie w czołg!
Działa!
Przyjąłem. Czołg znowu gotowy czasu.
Szybko!
Sejf jakiś. Ej, sejf.
Ej no!
Nie musisz tego robić!
Ten twój dramat. Ostatnie słowa, John.
Tak! Widzowie! Jest!
Uwaga!
Jest, widzowie!
Myślałam, że przyda się wam pomoc.
Witaj z powrotem, Paradygmat.
To już będzie koniec.
Wow! Widzowie! Co tu się dzieje? Żeby to nie był koniec eventu.
Punkt zerowy skupia się na Geno.
To jest drzewo.
To jest Geno?
Teraz mamy szansę go znaleźć.
To jest Geno. Nigdy nie, nigdy nie wiedziałem, nigdy nie myślałem, że tak wygląda Geno.
Kryształy pyta do punkt zerowy.
Strzelamy do punktu zerowego, widzowie!
Nie wiem.
Punkt zerowy już prawie na górze. Ostatni.
Jest, widzowie! Udało nam się!
Udało się.
Nie mówcie, że to jest koniec. Wow! Co się dzieje, widzowie? Ja się nawet sam trzęsę.
No i to już jest koniec eventu. Nie, jednak nie.
Jednak nie, jeszcze będziemy coś robić.
Dzieje się. Koniec.
Dzieje się jeszcze, widzowie, o kurde. Fundament i Jones! Woo! Dajcie radę.
Koniec.
Ale że tak wygląda Geno?
O, teraz my coś będziemy robić. Chyba, bo mi się myszka pojawiła.
Ciąg dalszy nastąpi.
Eee, co to jest? To jest mostek.
No jakiś... To jest mostek?
No.
Co jest?
Aha. Co i to już koniec.
Koniec tego eventu, widzowie. Widzimy się w piątek na odcinku. Nowym, z nowej mapy.
Jutro jest niedziela.
No wiem, ale w piątek dopiero będzie, wiesz.
Za tydzień.
Nie, w piątek ogólnie.
Jak jest sobota,
Poniedzieli.
no to w poniedziałek.
Hmm, a, <laughs> poniedziałek się widzimy, przepraszam. A jak z tego wyjść?
To chyba trzeba wyjść i aktualizacja później będzie już. No, dobra. To pa widzowie, że Pa widzowie.
Pa, pa, widzowie.